Ale wiecie, gdzieś tam te pasterki i w ogóle co tam pójdzie. Dzień dobry, wreszcie znalazłam czas, żeby się do Was odezwać. Mamy dzisiaj czwartek. Ja całe popołudnie mam wolne, więc stwierdziłam, że już nadszedł ten czas, żeby udekorować pokój. Jeżeli chodzi o rzeczy, jakie mam, to no, mam tu takiego krasnala stojącego, drewniane ozdóbki, tutaj taki przepiękny napis. Ja go chyba kupiłam kilka lat temu w Pepco, takiego Mikołaja. Tutaj w tej siatce dzieją się magiczne rzeczy, bo tu jest dosłownie wszystko. Mała choineczka, bombeczki, jakiś stroik, więc będziemy działać. Chodzi o to, co dzisiaj w kalendarzu się znalazło, to było takie to opakowanie. Berries and Only Bio. I co my tu mamy w środku? Uwaga, uwaga. Na początek, jak to zobaczyłam, to myślałam, że to jest pierścionek. Ale prawdopodobnie to nie jest pierścionek, bo jest za mały na pierścionek, więc albo to będzie takie na ucho, co się zakłada, tylko szczerze Wam powiem, że nie wiem, bo jakby trochę za duże, albo ewentualnie jest taka, powiedzmy, przypinka, że tu przypi-, mm, przyczepiamy jakąś wstążeczkę, tasiemeczkę i na przykład tak se wisi. Nie wiem. Szczerze Wam powiem, że nie wiem, co to jest i, i do czego to służy.
Najprędzej chyba na ucho, ale nie jestem, nie jestem pewna. Więc no dzisiaj taki, taka, taka sobie pierdółka. Nie wiem. Może moja siostra będzie to chciała. Jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy i spadł mi sznurek, oczywiście, że mi spadł, nieważne. Jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, to ja testowałam sobie już wiśniową odżywkę do włosów i wiśniowy odżywkę w sprayu do włosów, powiedzmy. No i tak, tak jak ta odżywka w kremie, taka normalnie, co się spłukuje, spoko. Tak, mam wrażenie, że ta odżywka w sprayu nie jest dla mnie dobra. Nie mówię, że ogólnie jest niedobra, tylko ja, tak jak już kiedyś wcześniej wspominałam, ja potrzebuję takich mm, mocnych, obciążających moje włosy produktów, a ta odżywka jest bardziej taka delikatna, tak żeby troszkę na włosach pachniało, może żeby je trochę wygładziło, żeby się lepiej rozczesywało, więc wiecie. Więc taka to... O! Trochę mi spadliście, poczekajcie. Zrobimy może w ten sposób. Postawię Was na herbacie. Dzisiaj mam jeszcze jakieś spotkanie organizacyjne odnośnie koncertu, więc szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy pójdę. Mm. Dobra. Na pewno teraz chciałabym trochę odpocząć, może pomontować to, co już mam ponagrywane. Więc cieszę się, że, że wreszcie zebrałam się trochę w garść. Zebrałam swoje siły i motywację i ponagrywam dla Was. I ostatnio w kalendarzu, chyba nawet wczoraj, że chyba nawet wczoraj w kalendarzu był inny, inny smak, bo na razie mieliśmy tylko wiśnie, jagodę, a teraz mamy truskawkę. Więc, więc fajnie, że inny smak, zapach.
Są moje kwiatki.
Jakie kwiatki?
Z dekoracji moich. Czy to twój?
Yy, nie wiem. Pasuje tu do czegoś? Chyba nie.
Nie, to musi być wasz.
Tak?
Na podłodze leżał.
Może wypadł z czegoś. Tak, moi mili. Pokój udekorowany, pościel świeżutka założona. Ech, nie wyrobię z tym. Kocyk świąteczny też jest. Dzisiaj stawiam na siebie, na odpoczynek, na self-care.
Mamy już popołudnie, po szesnastej, szesnasta trzydzieści dziewięć tak dokładnie. I to, co mi się kojarzy bardzo, a to bardzo ze świętami, jeżeli chodzi o jedzenie, to pierwsza kwestia, pierniczki. A druga kwestia, druga kwestia, mandarynki. W tym roku raz jadłam mandarynki, jeżeli chodzi o ten okres świąteczny, ale były kwaśne, były tak niedobre i kwaśne, że no, no to trochę, to trochę, mm, polał mi się sok z mandarynki, super. To trochę smakowało jak cytryna, a nie mandarynka. Więc, że mój tata zakupił mandarynki, to spróbujemy. Spróbujemy. I może można powiedzieć, że coraz bardziej czuję ten klimat świąt, przynajmniej na razie, bo dzisiaj zrobiłam dla siebie, myślę, że dużo dobrego i też postawiłam na takie przygotowania do świąt. Udekorowałam pokój, zmieniłam pościel na świąteczną, obejrzałam trochę filmu świątecznego, trochę vlogmasów, of course, i próbuję teraz, próbuję, no, będę testować mandarynkę, czy słodka. Uwaga, mamy kawałek mandarynki. Mm, ta jest słodka w porównaniu do tej, co jadłam z jakiś tydzień temu, dwa tygodnie temu, to ta jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o moje plany na resztę dnia, to za niedługo, koło siedemnastej, mój chłopak powiedział, że przyjedzie po mnie, bo muszę jechać do miasta. Muszę na chwilę wpaść do kościoła, bo, potrze- bo jakby jest zebranie organizacyjne odnośnie koncertów nadchodzących, więc to jest jedna kwestia. Mm, czyli pasterka i później jedenastego stycznia w katedrze śpiewam. I jakby tego było mało, to w niedzielę przed, przed mszą, czyli tam, nie wiem, dwunasta z hakiem, mam kolejne spotkanie organizacyjne odnośnie koncertów, kolejnych <laughs> koncertów, więc, więc będzie się działo. Ale wiecie, gdzieś tam te pasterki i w ogóle co tam pójdzie. Ważne, że już mam za sobą koncert świąteczny, który wyszedł cudownie, wyszedł przepięknie i magicznie, zresztą jak co roku, więc mm, ręce mi się kleją od mandarynki. Więc koncert wyszedł po prostu wspaniale, cudownie. Wszyscy są zachwyceni, więc ja jestem zadowolona, inni też są zadowoleni, a chyba o, na tym to polega, żeby wejść w ten klimat świąt, żeby dać radość też innym z tej muzyki płynącej prosto z, nas, z naszego serca. Więc tak, godzina szesnasta czterdzieści dwa. Wezmę sobie jeszcze chwilę po, poodpoczywam, ewentualnie może zgram pliki na komputer, żeby nie siedzieć bezczynnie. I będę zbierać się do miasta. A więc tak, zabieram Was y, razem z sobą, I hope.
Dzień dobry kolejnego dnia, czyli piątek. Wczoraj miałam więcej do Was ponagrywać, ale wyszło jak wyszło. Pojechałam na próbę, pojechałam później do galerii na chwilę, bo potrzebowałam jednej rzeczy. I tą rzeczą był balsam ujędrniający. Ja go kupiłam z myślą o rozstępach. I zobaczymy. Od wczoraj zaczęłam stosować. Na razie rano i wieczorem. I jeżeli będą efekty, będę zadowolona. A jeżeli nie, to może kupię coś innego. Ale no wiadomo, że po jednym dniu nie ma czego się spodziewać. Tak. Nałóż na oczyszczoną i osuszoną skórę i delikatnie wmasuj okrężnymi ruchami. Stosuj rano i wieczorem. Pisze, że intensywnie nawilża i pielęgnuje. Zastanawiam się, czy można tego używać na twarz. Bo jeżeli to regeneruje i nawilża, to to by mi się przydało, ale chyba balsam na twarz to może zapychać, nie? Więc, więc chyba lepiej nie ryzykować. Jeżeli chodzi o plany na dzisiaj, to dzisiaj na pewno chcę pomontować. Na pewno chcę poćwiczyć na gitarze, bo dawno już nie ćwiczyłam na gitarze i wypadałoby poćwiczyć, bo będę, będę grać teraz trochę na tej gitarze, więc <clears throat> wypadałoby wpaść w ten rytm. I co jeszcze w sumie? Na razie żadnych też planów nie mam. No, montaż, ćwiczenie na gitarze, no i pojadę na próbę na szesnastą. Więc zobaczymy. Jak coś by mi wypadło jeszcze wieczorem czy coś, no to też fajnie. Zobaczymy. Nie chcę na siebie nakładać żadnej presji, ani mm, presji żadnej nie chcę na siebie nakładać, bo, bo wiem, że to też jakby nie pomoże mi. Mam nadzieję, że wy się trzymacie chociaż cieplutko. Dopijam herbatę, piję kawę i od razu lecę montować.
Ale może zanim montaż, to otworzymy sobie okienko z dzisiaj, z kalendarza adwentowego. Dzisiaj mamy dwunasty dwunasty. I szukam dwunastki. Jest, widzę dwunastkę.
Przyszłam się z Wami przywitać i równocześnie zakończyć tego vloga. Pewnie, prawdopodobnie ten vlog wyszedł krótki, ze względu na to, że to był zapracowany <laughs> tydzień. Dużo się działo, dużo prób, też w tym tygodniu był koncert. I nie powiem, że jestem wdzięczna za ten tydzień, bo nie było w nim tylko pozytywnych emocji, ale również pojawiły się te negatywne. I one mi przypomniały, jaka ja silna jestem. One mi przypomniały to, ile, ile ja już przeszłam i że jestem w tym roku, albo mogę nawet powiedzieć, że w tej połowie roku, od lipca, ja jestem w innym momencie życia niż byłam jeszcze pół roku temu. Jestem w innym momencie życia i jestem za to wdzięczna, za to, że idę do przodu, że się nie poddaję, że gdzieś tam walczę o to lepsze jutro. Ale to, co było w kalendarzu, co już widzieliście wczoraj, mgiełka odbijająca od nasady włosów, truskawkowa taka o. A dzisiaj w kalendarzu była odżywka domykająca łuskę włosa, wiśniowa. Czyli z tego, co widzę, w kalendarzu mamy trzy kolekcje. Mamy kolekcję jagodową, mamy kolekcję wiśniową i mamy kolekcję truskawkową. Powiem tak, ja testowałam te mgiełki. Ja testowałam akurat wiśniową Ale moje odczucia? Mgiełki, jeżeli ktoś lubi, żeby miał ładny zapach na włosach i żeby te włosy lepiej się rozczesywały, no to są ok. Nie, nie robią te mgiełki jakiegoś mega szału, ale, ale są ok. Dla samego zapachu ja bym je po prostu mogła używać, bo ładnie pachną. I też mam wrażenie, że lepiej włosy się po nich rozczesują. Mamy dzisiaj niedzielę. Ja od jutra zaczynam nagrywać kolejnego vlogmasa. Myślę, myślę, że tygodniowego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że ten vlogmas, chociaż krótki, Wam się podobał. I jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, to koniecznie dawajcie znać w komentarzu. Ja z miłą chęcią poczytam i po prostu jestem ciekawa Waszych opinii. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!